Witajcie na kanale Moja Turcja od kuchni. Ja mam na imię Emilia. Na kolanach mam kota, <laughs> więc mam nadzieję, że jego mruczenia nie słychać za bardzo. Dzisiaj przygotowałam dla Was film o szoku kulturowym. Jeden film już taki nagrałam razem z Dominiką Jędrzejewską-Akbaś, która jest psychologiem. Opowiedziałyśmy o tym, a raczej Dominika opowiedziała o tym, co to jest szok kulturowy, jak przebiega i jak możemy sobie z nim radzić. Jeśli chcielibyście obejrzeć taki film, ten film, wstawię link w prawym górnym rogu, wystarczy, że w niego klikniecie i sobie możecie go obejrzeć. A ja dzisiaj opowiem o moim szoku kulturowym. A więc zapraszam na film. Jak to wyglądało w moim przypadku z szokiem kulturowym? Z jednej strony to nie było takie oczywiste, ponieważ ja, kiedy przyjechałam do Turcji, znałam już odrobinę kulturę turecką, znałam język turecki, przynajmniej gramatykę, uczyłam się tutaj tureckiego, więc no, mogłam ten szok kulturowy przeżyć łagodniej, ale tak nie było. Na początku, kiedy przyjechałam do Turcji, było to... <laughs> Momencik, Bartkuś, już to sobie idź. O tak właśnie. Na początku obracałam się w środowisku studenckim, więc żadnego podziału na płci, żadnych takich negatywnych jakichś odczuć nie było wcale. Po prostu wszyscy byli otwarci. Ja y, poznawałam nowych ludzi i żadnego kul- szoku kulturowego nie przeżyłam. Nie miałam żadnych negatywnych odczuć w związku właśnie z moim pobytem w Turcji jako studentka. Wręcz przeciwnie, byłam otwarta, y, poznawałam kulturę, która mnie z jednej strony zaskakiwała, czasem szokowała, ale to nie było tak, że ja się nie czułam w niej niekomfortowo, ze względu na to, że ja wiedziałam, że ja wrócę do Polski, do własnego środowiska, do swoich przyjaciół, rodziny i ja nie jestem częścią tej kultury, więc to, co się dzieje, to tak było tak, jakby się działo obok mnie, a nie z moim udziałem. Ja po prostu to obserwowałam. Zmieniła się sytuacja, kiedy wyszłam za mąż. Raptem z, ze środowiska studenckiego trafiłam do środowiska zupełnie innego.
I pojawił się ten szok kulturowy i muszę Wam powiedzieć, że przeżyłam go dosyć mocno. Tak jak mówiłam, środowisko studenckie było bardzo otwarte, nie było jakichś podziałów na podziałów płci, czyli kobiety oddzielnie, studentki oddzielnie coś robiły, studenci oddzielnie. Byliśmy otwarci, dużo rozmawialiśmy na bardzo różne tematy. Można było podejmować każdy temat, a inaczej to było właśnie, kiedy wyszłam za mąż i raptem trafiłam do środowiska tureckich rodzin. Raptem z koleżanki Emilii stałam się Jenge. Jenge to żona brata, żona kolegi. Żeby pokazać tą bliskość, mówią, mówiono na mnie Jenge, co mnie na przykład bardzo denerwowało, bo dla mnie okazaniem bliskości, jakiegoś takiego przyjaźni było mówienie po imieniu, a tutaj raptem stałam się Jenge. I to już dla mnie jakaś niekomfortowa sytuacja, no bo tak jakby zostałam zdegradowana z koleżanki, z kumpeli na Jenge. Jakaś taka Jenge mi się kojarzyła z kobietą w, szara-, w szarawarach, z chustką zawiązaną na głowie, taką kobietą przy tuszy, więc nie odpowiadało mi to, że mówiono na mnie Jenge. Dopiero później mi wytłumaczono, że kiedy zaczęłam się buntować, dlaczego mówicie na mnie Jenge. I to jeszcze było tak, że nawet na uczelni, kiedy szłam do Abdullaha na uczelnię, albo wykładowcy, po prostu koledzy wykładowcy mówili do mnie Jenge. Więc naprawdę było to dla mnie dziwne i niekomfortowe, no ale kiedy już mi wytłumaczono, że, że to chcą mi okazać właśnie bliskość, że ja jestem dla nich osobą ważną, dlatego mówią na mnie Jenge, no to okej. Jakoś się do tego przyzwyczaiłam, ale nadal, chociaż już teraz mniej to, mniej ma taki oddźwięk. Moment, ja przez, na chwilę wyłączę helikopter. Już to słowo jenge nie ma aż takiego negatywnego oddźwięku, jak to było na początku, ale mimo wszystko uważam, że powinni do mnie się zwracać po imieniu, a nie właśnie per jenge. Co jeszcze?
Nie podobały mi się właśnie stosunki kobieta-mężczyzna. Ja trafiłam do środowiska takiego bardziej konserwatywnego. Chodzi mi o środowisko, yy, o rodzinę i yy, środowisko właśnie w Siwasie, rodzinę mego męża. Tam zdarzyło mi się coś takiego, że witając się z mężczyzną, wyciągnęłam rękę, żeby podać mu rękę, a moja ręka została w powietrzu. Nie zostało odwzajemnione przywitanie, dlatego mm, czułam się niekomfortowo, od razu powiedziałam o tym memu mężowi i stwierdziłam, że w takim razie, bo zdarzyło mi się to jeszcze kilka razy, ja po prostu będąc w Siwasie nie będę podawała mężczyznom ręki. Z takim czymś nie spotkałam się w Ankarze, właśnie w środowisku studenckim, w środowisku akademickim. Tam osoby były bardzo otwarte, więc oprócz tego czasem, że się podawał rękę, to były te cmoki w prawy policzek, w lewy policzek, więc yy, naprawdę doznałam szoku. I powiem tak, że teraz nawet, kiedy poznaję jakiegoś nowego, nową osobę, mężczyznę, muszę widzieć, że podaję rękę innym kobietom i wtedy ja też wyciągnę tę rękę i podam. W innym przypadku po prostu ręki nie wyciągam pierwsza w Turcji, ponieważ to moje przywitanie może zostać nieodwzajemnione. Co jeszcze mnie zszokowało? Ogólnie spędzanie, forma spędzania dnia przez Turczynki, niepracujące Turczynki, panie domu, tak, gospodynie domowe. Zdarzało się tak, że ktoś po prostu dzwonił z rana, dzwoni, słyszę dzwonek do drzwi, sąsiadka przyszła do mnie na kawę. A ja akurat zajmowałam się czymś tam, coś robiłam i w ogóle nie byłam przygotowana na to, że ktoś mnie odwiedzi. I po jakimś czasie zrozumiałam, że tutaj tak po prostu jest. Tutaj czy rodzina, czy znajomi właśnie mogą bez informowania o tym, że nas odwiedzą, mogą po prostu wpaść na, z wizytą.
Ze strony znajomych czegoś takiego nie było, właśnie bardziej ze strony sąsiadek, ale pierwszy raz, kiedy, kiedy właśnie z czymś takim się spotkałam, oczywiście przyjęłam sąsiadkę, zrobiłam kawę, posiedziałyśmy, ale następnym razem to już mówiłam, że ja jestem zajęta, bo y, pracuję, piszę jakiś artykuł albo mam akurat, muszę akurat wyjść, więc niestety nie mogę y, przyjąć. Umówmy się na ten i ten dzień albo na tą i tą godzinę i ja wtedy będę w domu, jak najbardziej zapraszam na herbatę, na kawę, ale takie po prostu mm, przyjście bez zapowiedzi no, było dla mnie sytuacją niekomfortową, dlatego no, wolałam, wolałam takich sytuacji uniknąć. Dużego szoku kulturowego doznałam, kiedy pojawiły się dzieci, bo Turcy, wychowanie dzieci u Turków e, wygląda zupełnie inaczej. My, szczególnie właśnie kiedy dziecko jest malutkie. E, ja pierwszą ciążę przeszłam w Polsce, w Polsce Benia się urodziła i kiedy Benia miała dwa miesiące, wróciliśmy, wróciliśmy do e, Turcji i zaczęły się odwiedziny, zaczęli przychodzić znajomi, którzy chcieli zobaczyć dziecko. No a Benia już była przyzwyczajona do rytuałów, określonych rytuałów dnia. O godzinie dziewiętnastej była kąpana, później karmiona i zasypiała. Zasypiała na noc, budziła się jedynie właśnie na karmienie. Taki sposób wychowania dziecka dla Turków jest nieznany, bo w Turcji dziecko zasypia kiedy chce. Nie ma czegoś takiego, że dziecko zasypia na noc, może się na przykład, może zasnąć o godzinie ósmej, później się obudzić o godzinie dziesiątej i oni biorą to dziecko, się po prostu z nim bawią. Dziecko nie zasypia na noc, nie ma tych rytuałów tak bardzo, nie zwraca się uwagi właśnie na te rytuały dnia, tak jak to jest w Polsce. I znajomi chcieli przyjść odwiedzić nas i zobaczyć Benię, ale przychodzili tak jak to jest u Turków, no wieczorem, godzina dziesiąta na przykład, a Benia już spała. I ja dziecka nie przynosiłam na dół, bo mieszkaliśmy w piętrowym yy, mieszkaniu. Ja nie chciałam po prostu jej wybudzać ze snu po to, żeby przynieść ją i pokazać znajomym, dlatego dla, ni- dla nich to był szok, dla mnie to był szok, że w ogóle czegoś takiego oczekują ode mnie. No i przeważnie kończyło się na tym, że przychodzili wieczorem i siedzieli, pili herbatę, ale dziecka nie widzieli. Dopiero zobaczyli córkę, kiedy ja, od-, kiedy my ich odwiedzaliśmy, a odwiedzaliśmy ich w takich godzinach popołudniowych, na przykład druga, trzecia, no i o godzinie piątej czy szóstej wychodziliśmy, no bo musieliśmy wrócić do domu, żeby Benię wykąpać. Dla nich to było niepojęte, jak można przyjść na herbatę do kogoś na godzinę trzecią i wyjść o piątej, no bo przeważnie w Turcji jest tak, że odwiedziny są wieczorem już po kolacji, kie-, y, przychodzimy na herbatę właśnie do rodziny tureckiej, czyli godzina ósma, dziewiąta, czasem właśnie nawet dziesiąta i siedzimy do późnych godzin nocnych. Dla mnie ich podejście było szokiem, dla nich moje podejście do wychowania dziecka było szokiem. Yy, co jeszcze? Bardzo raziło mnie i drażniło, yy, drażniły sytuacje, kiedy ja na przykład będąc z, z dzieckiem na spacerze, yy, jakieś nieznajome osoby podchodziły i od razu wkładały ręce do wózka i próbowały bawić się z Benią. Więc moja reakcja była dla nich szokiem, a ich reakcja była dla mnie szokiem, bo takie zachowanie, ich zachowanie było dla mnie szokiem. Moja reakcja była taka, że ja najczęściej prosiłam, żeby zostawiono moje dziecko w spokoju i żeby się ta osoba oddaliła, bo ja sobie nie życzę, żeby się bawiła obca osoba z moim dzieckiem. Prawdopodobnie teraz reagowałabym dużo łagodniej, ale wtedy nie, nie, dla mnie to była nieznana jeszcze kultura o, właśnie od tej strony wychowania dzieci i podejścia do dzieci, dlatego yy, no, reagowałam dosyć ostro, że tak powiem. Yy, dlatego ich reakcja też była dosyć ostra w stosunku do mnie. Uważano mnie nawet za mm, osobę mm, trochę zwariowaną. O, w ten sposób powiem. Oczywiście to nie były osoby, które ja znam, to były e, osoby zupełnie mi nieznajome. Osoby znajome jak najbardziej mogły podejść i się pobawić z moim dzieckiem. Dla mnie to nie sta-, nie stanowiło problemu, bo ja je znałam. Moje opowieści o szoku kulturowym, zwróciliście może na to uwagę, że są z wcześniejszych lat, tak? Ja już teraz nie, nie odczuwam tego szoku kulturowego, nawet kiedy jest coś, kiedy zastaję jakąś dziwną sytuację, sytuację taką nietypową, przechodzę do niej na porządku dziennym, bo ja wiem, że Turcja jest tak zróżnicowanym krajem, że yy, zaskakuje cały czas, cały czas coś się tu dzieje, takiego dla nas, Europejczyków, nietypowego. Yy, dlatego ja już nie, nie reaguję tak mm, Nie reaguję takim szokiem, tak? Nie jest to już dla mnie szokiem. No i ja, ja już y, mieszkam w Turcji dwadzieścia jeden lat, także zaakceptowałam wiele zachowań, do wielu zachowań się przyzwyczaiłam, wiele zachowań też zrozumiałam, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Nie wszystkie akceptuję, nie na wszystkie się zgadzam, nie we wszystkich uczestniczę, e, dlatego mam takie swoje małe środowisko, swoich przyjaciół, znajomych. Oni wiedzą, że ja mogę inaczej zareagować, mogę, może mi się coś nie podobać, mogę w czymś tam nie uczestniczyć, bo to akurat y, zachowanie jest dla mnie niekomfortowe i oni to po prostu akceptują. Y, chciałam jeszcze Wam opowiedzieć o sytuacji, którą może y, część osób, które właśnie mieszka w Turcji, który, może tak, takie sytuacje zna. Chodzi mi o um, przyjmowanie gości, tak? W Polsce biesiadujemy przy wspólnym stole, jemy, pijemy, rozmawiamy i po, kiedy już goście sobie pójdą, sprzątamy i odpoczywamy, tak? Tak wygląda przyjmowanie gości w Polsce, a w Turcji wygląda to trochę inaczej. Najczęściej goście zapraszani są na kolację na przykład, albo po kolacji na herbatę. Jeśli goście są zapraszani na kolację, przychodzą, jemy wspólną kolację i pojawia się właśnie ta różnica kulturowa, bo kobiety zbierają ze stołu, przechodzą do kuchni, gospodyni sprząta po kolacji, myje naczynia, wkłada je do zmywarki, nastawia herbatę, a mężczyźni w tym czasie siedzą sobie w salonie, na kanapach. Zdarzyło mi się nawet coś takiego, że gospodyni, do której przyszliśmy na kolację, po kolacji wyjęła odkurzacz i zaczęła odkurzać pokój, co dla mnie <laughs> było niespotykane i bardzo dziwne. Ale raz mi się coś takiego przydarzyło, więc wydaje mi się, że ta osoba mm, była taką osobą pedantyczną, której przeszkadzały to, że na podłodze są jakieś okruchy na przykład, więc nie wiem, czy mieliście taki przypadek, że ktoś przy gościach odkurza dywany.
Jeśli tak, to napiszcie, bo <laughs> bardzo mnie to ciekawi, czy to tylko ja miałam styczność z, taki, z taką właśnie osobą. I e, kobiety, będąc w kuchni, właśnie rozmawiają na różne tematy, ploteczki i tak dalej. I dopiero później, kiedy herbata już jest gotowa, kiedy jest przygotowany ten poczęstunek słodki, bo przy kolacji nie podaje się ciasta, słodyczy, nie ma tego nawet na stole. Po prostu po kolacji, po, po sprzątaniu po kolacji, herbatę przynosi się do salonu, podaje się ją, serwuje, podaje się też słodkie i wszyscy razem później siadamy i dyskutujemy przy herbacie. Dla mnie właśnie szokiem było to sprzątanie, mycie naczyń podczas pobytu gości, bo ja w moim domu rodzinnym czegoś takiego nie było. Sprzątało się dopiero po, cał- po tym, kiedy goście wyszli. Także widzicie, tych, tych różnic kulturowych jest dość dużo. Muszę Wam powiedzieć, że nie przeżyłam szoku kulturowego jako takiego, kiedy byłam u teściów pierwszy raz. I w ogóle, kiedy przyjeżdżam do teściów, już teraz jestem przyzwyczajona, wiem, co mnie tam może spotkać. Ale też podchodziłam do tego, ich, do ich zachowań, do ich zwyczajów, bo są naprawdę inne, nawet inne od tych zachowań tureckich, jakie mamy tutaj, tutaj w Izmirze, tak? Rodzina mego męża jest bardzo konserwatywna, więc w ich domu, kiedy przyjdzie ktoś obcy, jest podział płci, więc kobiety siedzą w jednym pomieszczeniu, mężczyźni w drugim. Zdziwiło mnie to, ale żebym jakiś, przeżyła jakiś taki szok kulturowy, wydaje mi się, że nie, ze względu na to, że takie zachowania u muzułmanów, radykalnych muzułmanów albo bardzo konserwatywnych muzułmanów mogą mieć miejsce. Ja wiedziałam o tym i wiedziałam, że coś takiego właśnie może być w rodzinie mojej, mego męża. To dotyczyło mnie w konkretnym czasie, tak? Wiem, wiedziałam, że kiedy będę u mego męża w, w rodzinie, kiedy jest, będę przebywała z rodziną mego męża, różne takie nietypowe zachowania mogą mieć miejsce, ale po powrocie do Izmiru będziemy żyć swoim własnym życiem, więc To nie był dla mnie jakiś taki szok. Po prostu jadąc do Sivasu czułam się tak trochę jak etnolog, który bada różne zachowania, czasem właśnie dziwne, zaskakujące zachowania i starałam się dowiedzieć, jakie jest ich podłoże, tak? Czy to jest, czy to zachowanie ma związek z religią, czy bardziej z kulturą. Nie czułam się częścią tamtego środowiska. Tamto środowisko jest naprawdę tak różne od tego tutaj naszego izmirskiego, że no ja po prostu nie czuję się, nadal nie czuję się jego częścią. Jestem tam, ale wiem, że wrócę do Izmiru. Jak wygląda, może nie, nie jak wygląda, ale jakie jest to, to życie właśnie w Sivasie, opowiadałam w filmie, dlaczego nigdy nie zamieszkam w Sivasie. Link wstawię w prawym górnym rogu, jeśli chcielibyście ten film obejrzeć, posłuchać tego, co mam do powiedzenia właśnie o konserwatywnej części Turcji. Zapraszam, kliknijcie i obejrzyjcie. Jeśli chodzi o szok kulturowy, muszę Wam powiedzieć, że ja już się przyzwyczaiłam do życia w Turcji. Mieszkam tu ponad dwadzieścia lat, więc nie jest to takie już zaskakujące. No i jestem w tym najbardziej zeuropeizowanym mieście, w Izmirze, więc tutaj, życie tutaj jest bardzo podobne do tego życia w Europie, więc czuję się tu dobrze, czuję się tu komfortowo, a jeśli mnie coś zaskakuje, to nie zwracam na to aż takiej uwagi, nie pozwalam na to, żeby jakoś negatywnie to na mnie wpłynęło. Tak jak mówiłam, mam już swoje środowisko, swoich przyjaciół, znajomych i z nimi spędzam właśnie najwięcej czasu. Także jest mi już tu dobrze, miło. Zaklimatyzowałam się w Turcji. Oglądając moje filmy, które tutaj nagrywam, widzicie, jak, jak mi się tu mieszka, że no, Turcja tak naprawdę wcale nie jest, nie jest taka zła. Na tym kończę. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie kciuk w górę. Komentujcie film i subskrybujcie kanał. Koniecznie subskrybujcie kanał, bo jak widzę w statystykach, większość osób, które ogląda moje filmy, kanału nie subskrybuje, a więc zapraszam, subskrybujcie, włączajcie dzwoneczek, będziecie informowani o kolejnych filmach.
A osoby, które subskrybują, otrzymują, czyli moja społeczność otrzymuje dodatkowe informacje o tym, co się tu u mnie dzieje, dodatkowe zdjęcia, mogą głosować na przykład na tematy, wybierać tematy kolejnych filmów. Tak więc zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie. Görüşürüz!